Cześć, witajcie. Chciałem Was zaprosić do fajnej zabawy w poszukiwanie kapsułek Mystery Box. W produktach firmy Osmo Fishing ukryłem dla Was specjalne takie kapsułki, w których są kody, dzięki którym można będzie zdobyć specjalnego boksika. Także w takim boksiku znajdziecie nasze oczywiście produkty, plus prototypy, plus przedmioty użytkowe w wędkarstwie, takie jak jakieś pudełeczka, podpórki, które sobie właśnie robimy, będą prototypy tych rzeczy właśnie w takim boksie. I żeby zdobyć takiego boksa, kupujemy produkty Osmo i są w nich ukryte specjalne kapsułki Mystery Box, o czym już mówiłem. Taka kapsułka po otwarciu zawiera dalsze informacje, dalsze kroki odnośnie tego, co trzeba zrobić, żeby taki boksik do Was po prostu dojechał. Także premierą tak naprawdę jest uzupełnienie produktów, bo dokładamy dla Was fajne dwie zalewy, czyli Furia Juice i Monster Juice do już bardzo lubianych Alienów i Red Creamów. Jest to bardzo podobna receptura, z tym, że po prostu tutaj mamy bardziej już tematy fermentowanej kukurydzy, nasze specjalne, tak jak i przynęty Furia. Oczywiście musieliśmy w końcu dołożyć grubszy pelet do serii Hydra i to się wydarzyło. Oczekiwaliście, że to się wydarzy i to się wydarzyło, bo odpowiadamy zawsze na wasze prośby i na pytania. Brakowały nam bardzo larwy wyprane w ofercie, dlatego zrobiliśmy dla Was washout larwy w bardzo takich fajnych Miami style, w fajnych kolorkach, fajna graficzka, kojarzy się to na pewno z takimi klimatami bardzo, bardzo ciepłymi, bardzo przyjemnymi dla oka. Zapach jest bardzo, bardzo słodki, bardzo przyjemny. Naprawdę wyprane przynęty potrafią właśnie teraz na jesień być bardzo dobre. W ogóle są miejsca, gdzie tylko wyprane łowią. I ostatni produkt, czyli Wiggly Robin. Robin nawiązuje tutaj do nazwy wiewiórki, co się powinno kojarzyć Wam i słusznie z orzechami, ze smakiem takim właśnie orzechowym. Bardzo mocny pomarańczowy i bardzo mocny brązowy. Pomarańczowy jest inny niż w Januszu, to też było istotne, żeby nie dublować tych kolorów. Słodki, orzechowy zapach. Myślę, że dla koneserów takich orzechów tygrysich to może być bardzo dobra przynęta. Bardzo dobrze widoczna w wodzie. Także zapraszam do zabawy. Kapsułki można trafić obojętnie gdzie, bo one są po prostu rozesłane po całej Polsce na spontanie do różnych sklepów. Tutaj nie ma żadnych, że tak powiem, wytycznych, w jakim sklepie możecie trafić taką kapsułeczkę, jeżeli chodzi o Mystery Boxa, także kupujcie w swoich ulubionych sklepach i może się uda. Ja będę cały czas te kapsułki dodawał. No i wytyczne są, jak ktoś już znajdzie dalej. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się serdecznie. Na razie.